Dzień dobry, cześć kochani, witamy Was serdecznie w sobotę z ogromnym rozgardiaszem z tyłu. Jak widzicie, milion rzeczy przygotowanych, dlatego że zaraz wyruszamy z okazji takiej, że ma być dzisiaj upał niemiłosierny i że jest dzisiaj sobota, zabieram dzieci nad jezioro. Co prawda w jedną stronę jedziemy autem, potem będziemy wracać sobie rowerami. Chciałam z dziećmi zrobić znowu wycieczkę w tą stronę i w tą stronę rowerami, ale mam do nagrania mm, ważną rolkę, taką wiecie, współpracę małą. I bardzo chciałam zrobić to na plaży, więc mam taki worek kosmetyków, który muszę ze sobą zabrać. Stwierdziłam, że łatwiej będzie nam pojechać w tą stronę. Nagram, mąż wszystko zabierze autem z powrotem do domu. Nie wstał jeszcze Ignac? No widzisz. I, a potem my już sobie rowerami wrócimy. Ja jestem w takiej stylizacji, mam taką bluzkę z Oceans Apart i spódnicę na sobie i będę dzisiaj pływać w majtkach kąpielowych i w tej bluzce, dlatego że zjarałam sobie dół pleców i nie chcę go dzisiaj odsłaniać. No, a ta gwiazda już w stroju kąpielowym od rana, więc jesteśmy gotowe, zapraszamy Was na dzień razem z nami, bo wiadomo, po południu już jesteśmy w domku, więc do później. Moje dzieci pływają, tu już troszkę ludzi pływa, trochę się rozkłada na kocykach. Koło placu zabaw w pobliżu, w pobliżu się położyliśmy, żeby mieć po prostu bliżej do lodów, które tam są, do toalet, do placu zabaw, no i też niedaleko do wody. Na razie sobie tak dwa ręczniczki, w ogóle prezent od babci z Majorki, dla Ignasia taki wiadomo jaki, no a dla Łucji no Majorka tu nie była ważna, najważniejsze, <clears throat> przepraszam, że jest unicorn. I wzięłam sobie kubeczek plastikowy i przelałam sobie kawę, słuchajcie, do zwykłej butelki, bo chcę później jak najmniej mieć, wiecie, na rowerze do, do wożenia, więc y, zaraz sobie kawę wleję, wypiję i to wszystko po prostu wyrzucimy do śmietników. Zabrałam ze sobą i śniadanka, i babeczki dzisiaj, i gumy do żucia, i jabłuszka, i borówki, i maliny, i jesteśmy przygotowani na naprawdę długie plażowanie. Woda jest całkiem ciepła, bo pokazuje dwadzieścia jeden przecinek siedem, że ma stopni Celsjusza. Natomiast na dworze w tej chwili termometr tam pokazywał dwadzieścia siedem stopni, więc myślę, że będzie dzisiaj skwar ogromny. Znaczy jestem pewna, nie myślę. No i co? No nic, opalamy się, smarujemy się kremem. Już kawałek nagrałam mojej y, rolki, ale jeszcze trochę przede mną, ale to już potrzebuję Ignasia do pomocy, więc jak wyjdą z wody, bo oni teraz pływają, to dogram resztę. Dobra, teraz siadam i piję kawę.
Nie mamy kąt.
Moja małpka mała. Ze wszystkiego korzysta najmniej z wody. Może na razie. Ale jest pięknie dzisiaj.
Mama, chciałam na huśtawkę. Mama, no to mój basenik śliczny.
Piękny.
Mama, jest ja idę.
Nie uwierzycie, co koło nas się dzieje. Jest tyle ludzi, że jestem w szoku. Znaczy, podejrzewam, że może tak być, bo piękna pogoda po pierwsze, po drugie wakacje, po trzecie sobota. Czyli nawet ludzie, którzy pracują, wiecie, w tygodniu, to w weekendy mają wolne. Jest tak dużo ludzi i taki tłum i w wodzie, i tutaj yy, na piachu, że masakra. Normalnie zrobiło się mega tłoczno. Yy, ja popływałam nawet troszkę. Yy, pobawiłam się z dziećmi w wodzie, zbudowaliśmy zamek taki z fosą. Yy, niewielki. My, tak, bo Ignacy cały czas pływał, a Łucja teraz znowu między huśtawkami a tymi wdrapuje się tam ciągle na te liny, podoba jej się to. Więc od czasu do czasu przyjeżdżamy właśnie na tą plażę, która jest zdecydowanie dalej i tutaj mamy powrót dłuższy, jeżeli chodzi o rowery. Natomiast ta nasza dzika jest o wiele bliżej, dlatego najczęściej jesteśmy tam. No ale dzisiaj korzystamy właśnie. Chciałam, żeby miały dzisiaj i place zabaw, i lody. Czekamy też, aż się lody właśnie otworzą, bo już po dziesiątej, a tutaj coraz cisza. No zobaczymy. Ratownicy przygotowani do pracy, my też przygotowani do odpoczynku i tak sobie leżymy i bawimy się. Słuchajcie, po czterech i pół godzinek wracamy do domu, ale musieliśmy się tu rowerami zatrzymać, żeby wam pokazać, jak tu jest pięknie. Widok ten po prostu jest niesamowity. Co, Łucja? No cudownie, cudownie, więc taki malutki przystanek na podziwianie widoków i zasuwamy dalej. O, hej, słuchajcie, jestem, już muszę światło włączę, jakoś tak niby dzień, a jakoś szaro-buro tutaj w kuchni. Dla mnie to bez różnicy, ale jakoś na pewno będzie lepsza w filmie. Nos czerwony, wszystko wytarte od nakładania kremu, słuchajcie, na twarz. E, wróciliśmy, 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 to jest najważniejsze. Mikrofala działa, dlatego takie szumy słyszycie, bo rozmrażam sobie e, płat z kurczaka, filet z kurczaka. E, wymyśliłam sobie na kolację sałatkę i teraz właśnie będę się bawić w krojenie, więc stwierdziłam, że się odezwę. Mega intensywnie, miło, przyjemnie, no bo powiem Wam, że co ja takiego wielkiego robiłam. Popływałam troszkę, popatrzyłam sobie, jak Łucja się bawi na placu zabaw, pohasałam sobie z dziećmi, zbudowałam zamek, ale mnie po prostu takie nic nie robienie, bo tak to nazywam, bardziej męczy niż bym miała, nie wiem, ogród przekopywać cały, więc jestem po prostu padnięta. No i swoją drogą słońce też mega męczy. W tej chwili my mamy ten czujnik w cieniu, jest trzydzieści pięć przecinek trzy.
Więc naprawdę był skwar i powrót rowerami nie był taki łatwy, jak mogłoby się wydawać. Mimo że to jest naprawdę nieduża odległość, to jednak z dziećmi no jest inaczej z Łucją. To Ignacy to wiadomo, raz, dwa i jest ze mną, ale Łucja to o, tylko stawanie, bo każdy motylek przeleci, mama, a pani idzie z pieskiem, a tam piesków od groma. Więc no, troszkę to trwało, więc nie całą godzinkę nam trwała droga, gdzie dla przykładu powiem Wam, że ja sama jadę jakieś dwadzieścia minut. Więc tak, no ale się udało, dotarliśmy do domu, dzieci już są po obiedzie, ja sobie właśnie szykuję tutaj kolację, męża też nakarmiłam, myślałam, że coś zje zanim pojawimy się w domu, ale mówi, że nic nie jadł, że czekał na nas, więc spoko, dzieciaki z mężem zjedli wspólnie, można powiedzieć, ale mi coś swędzi. Starała, starałam się bardzo dzisiaj nie zjarać. Smarowałam się co chwilę, no i chyba mi się udało, chociaż trochę się opaliłam, ja nie powiem, no tutaj może aż tak nie widać, ale nogi opaliłam, co mnie bardzo cieszy, bo u mnie najtrudniej jest opalić nogi. Zawsze tak miałam i zawsze tak mam, że tu jestem raz, dwa opalona, natomiast nogi to po prostu trochę musi potrwać, zanim są takie ładne, nie zbrązowione. No ale dobra, a na jutro słuchajcie plany. Niedziela to jest jedyny dzień, jak ja to sto razy już powtarzałam, gdzie mam męża w domu, gdzie jesteśmy cały dzień razem, ale niestety tą niedzielę nie spędzimy całą wszyscy razem, dlatego że właśnie w tą niedzielę chcę spędzić trochę czasu z moim synem. Nagrywałam ostatnio na Instagramie, tutaj nie publikowałam to, że zrobiłam sobie taką, takie babskie wyjście z moją córką. Zabrałam ją na poranek filmowy do Multikina, byłyśmy na Kici Koci, byłyśmy w McDonaldzie i byłyśmy na lodach, więc sobie zrobiłyśmy taki wypad, no i ona jeszcze się tam pobawiła na różnych innych placach. Zrobiłyśmy sobie taki wypad, wypad babski, tylko we dwie, bez Ignasia. Natomiast robię jutro taki wypad z Ignasiem i jutro idziemy na te Między nami żywiołami, o właśnie, między nami żywiołami i e, umówieni jesteśmy tak, że potem razem z mężem jedziemy do Zgorzelca, my idziemy z Ignasiem na hulajnogi elektryczne, potem na, do kina, a potem spotykamy się już wszyscy razem i razem gdzieś pójdziemy sobie na obiad i wrócimy do domu na jakiś tam seans filmowy u nas już z popcornem. Więc taki jest plan na niedzielę, mimo że będzie upalnie, to już mamy po prostu dość troszkę podwórka, bo codziennie z niego korzystamy na maksa. Kurczak się rozmroził. E, więc tak, e, poniedziałek w planach jest, jeżeli znowu będzie tak upalnie, po raz kolejny to samo jezioro, to samo miejsce, czyli to dalsze, to z piaskiem i placem zabaw, y, lodami i całą resztą. We wtorek zabieram moje dzieciaki znowu do Zgorzelca, będziemy sobie mieszkać u teściowej w mieszkaniu i w planach mamy troszkę połazić po Görlitz. Planuję je zabrać do takiego Kinderspiele, coś w tym stylu, taki Kinderland em, dla dzieciaków, właśnie jakieś tam kulki, jakieś tam fajne rzeczy, ale podobno właśnie Ignacy jako dziesięciolatek też się nudzić tam nie będzie. Planuję z nimi pójść do zoo, w którym już byliśmy nieraz, ale podobno są nowe okazy, jakieś nowe zwierzątka i jakieś tam fontanny wodne, więc się coś więcej dzieje niż zazwyczaj. No a resztę zobaczymy, może na trzy dni właśnie znowu sobie tak wybędziemy. Więc znowu worek gotówki trzeba szykować i Spędzać ten czas z dziećmi. Jednak najtańsza atrakcja, powiem Wam tak, z całych wakacji, gdzie do tej pory byliśmy, to jednak to nasze jezioro, bo co najwyżej tam loda kupię i nie ma żadnych innych wydatków, wszystko jest jak gdyby za darmo. Natomiast wszystko inne mega kosztuje, bo sam taki głupi wypad do zoo, no to jest jakieś sto dwadzieścia złotych, następnego dnia wypad do tego Kinder, coś tam, to jest na pewno kolejna stówa. Więc no plus po drodze wiadomo, a mamo jakaś gazetka, tutaj loda zjeść, a wiecie, to się tylko tak wydaje, ale po prostu pieniądze idą jak woda. Głupi basen, taki basen, słuchajcie, kryty, zamknięty, my płacimy siedemdziesiąt złotych czy sześćdziesiąt e, za wejście, potem jeszcze dopłacamy, bo w godzinę się nigdy nie wyrobimy, więc zawsze jeszcze dopłacamy, bo my idziemy na godzinkę tam. Ten basen akurat nam zamknęli, no to otworzona jest ta kurka wodna, no to wstęp już po trzydzieści siedem złotych za osobę, a tam i loda trzeba zjeść, i watę cukrową trzeba zjeść, i zagrać na automacie. No i tak po prostu dwie stówki na dzień trzeba po prostu mieć, żeby korzystać minimalnie z jakiejkolwiek atrakcji, więc no... E, drogie są wakacje, nawet takie, gdzie zostaje się w domu i nigdzie się nie wyjeżdża. A uwierzcie mi, że wakacje trwają bodajże trzy tygodnie, a my już tak trzy razy w tej kurce wodnej byliśmy, trzy razy na basenach, z córką w kinie, na tych dniach Zgorzelca Wesołe Miasteczko, które też nieźle nas kosztowało. Trzy razy z dziećmi już byłam nad jeziorem, dwa razy już w McDonaldzie, co to jest u nas ogromna częstotliwość tego McDonalda tak naprawdę. Więc naprawdę już trochę się działo i trochę z tymi dziećmi zrobiłam. Wiecie, staram się, żeby w ogóle mm, mało było tych dni. U nas tak wypada ostatnio, że dwa dni w tygodniu są takie typowo siedzimy w domu i nic nie robimy. Mega staram się im organizować ten czas. Oczywiście za darmo możemy też korzystać z takich cudów jak pojeździmy na rowerze, idziemy na rolki, trochę na hulajnogę, place zabaw, ale to się nudzi bardzo szybko, więc fajniej jest jakoś uatrakcyjnić im ten czas. I to nawet nie dzieci to wymuszają, tylko ja to mam, wiecie, w sobie, że masz taką pracę, że możesz, więc organizuj, organizuj, wymyślaj. I chodzę i szukam i zastanawiam się, gdzie, wiecie, gdzie tam łatwiej dojechać jakimś miejskim autobusem, gdzie się przejdziemy, co po drodze możemy zobaczyć, z czego skorzystać. I tak to wygląda. Ale dzisiaj e, ja się z Wami żegnam, słuchajcie, nie będę na siłę ciągnęła tego vloga, bo jestem mega zmęczona, mam ochotę, właśnie zrobię sobie zaraz tą... Czas mi się skończył nagrywania, słuchajcie, kartę mam pełną, zaraz muszę ją wyczyścić. Wezmę prysznic, ogarnę się i widzimy się jutro. Jutro będziemy kończyć tego vloga. Także do jutra. Dzień dobry. Tak, moja córka jest na boso i w piżamie. Mamy piątą trzydzieści. Piesek szczeka.
Jest pisany.
Tak, też jestem w piżamie, tylko nie na boso. Dobra, zobaczymy, chodź, Wanię wyprowadzimy.
To jest oła.
Tak, to poczekaj na mnie, ja wyprowadzę Wanię, dobra?
Chodź, Waniusia. Pójdziemy przed dom. Dobra, jeszcze raz dzień dobry. Kolczyków wczoraj zapomniałam ściągnąć. Słuchajcie, jest dokładnie piąta trzydzieści siedem, a ja muszę Wam się pochwalić. Patrzcie od wstania, jaką mam świetlistą i promienną cerę, a to zasługa maseczki takiej w płachcie. Wczoraj nałożyłam, ja już mam je kupę czasu.
Mama, ja też chcę się widzieć.
Dobra, zaraz Ci nagram. Takie, wiecie co, w opakowaniu, e, chyba Mary and May firmy. Nieważne, pokażę Wam. Wczoraj sobie nałożyłam, zrobiłam sobie peeling i nałożyłam maskę, bo mówię, po takim wyczerpującym dniu na słońcu, wiecie, jakieś nawilżenie, no i to tyle. No jeszcze wiadomo, jestem trochę spuchnięta i zaspana, bo Łucja mnie obudziła o tej porze, jeszcze bym spała, więc stąd ta piżama i w ogóle. Jeszcze przede mną pielęgnacja, więc zaraz twarz umyję, to też... E...
Mama, bo nie mogę ten slime wydostać.
No rzecz, no. Dobra, Łucja się bawi slime'em, ja robię sobie kawę, żeby się dobudzić. Ciepła woda, potem kawa. No i co, dzisiaj ruszamy do kina, zabierzemy Was ze sobą, ale na razie y, nie mogę się nacieszyć moją mm, skórą.
Kiedyś ja byłam w kinie u mamy.
Z mamą niedawno. Na czym?
W kinie
A na jakiej bajce?
Kicie Kocie.
Mówiłam Wam prawdę, widzicie. Dobra, do zobaczenia. Okej, jestem. Pozamiatałam wszędzie, poodkurzałam raczej i umyłam podłogi wszędzie. I teraz wzięłam prysznic, ubrałam się z powrotem w koszulkę nocną i uczeszemy się jakoś. Wypadałoby już włosy zafarbować, bo już mam trochę odrost, ale nie jest jeszcze tak źle, jeszcze się tak nie rzuca w oczy, więc na razie odpuszczam. Spróbuję sobie dzisiaj zrobić takie fale, które widziałam gdzieś, nie wiem gdzie, czy chyba na Instagramie pewnie, że ktoś robił właśnie na takich krótkich włosach i stwierdziłam, że muszę spróbować, więc kiedy jak nie dziś, tym bardziej, że chłopaki jeszcze śpią, Łucja sobie ogląda bajkę, wiecie, jest dopiero po szóstej godzinie, seans mamy o dziesiątej pięćdziesiąt, więc jeszcze kupę czasu i my idziemy do kina, a mąż zabiera Łucję na lody i na plac zabaw i tam będą się kręcić, coś sobie wiadomo wymyślą. Dobra, ja teraz grzeję prostownicę, już i próbujemy. O, coś w tym stylu, no właśnie, to będę sobie tak teraz falować włosy. Dobra, to za grube, tylko u mnie to trochę niestety pewnie potrwa, bo ja jednak mam tych włosów od groma, powiem Wam. I to tak właśnie jest, jak nigdy na włosy nie zwracałam szczególnej uwagi, to moje, słuchajcie, czy je farbuję, czy nie wiadomo, prostuję, one ciągle są po prostu w bardzo dobrej kondycji. Ja myślę, że to są po prostu geny, że tu nie jest co robisz, co używasz do włosów. Ja ostatnio w ogóle już niczego nie używam, nawet żadnych odżywek, myję Head and Shoulders i koniec. To jest moje, co moja cała pielęgnacja włosa. Kiedyś jeszcze bawiłam się w olejowanie i tak dalej. Teraz po prostu najzwyczajniej w świecie mi się nie chce. Spocona po treningu wbiegam, myję włosy Head and Shoulders, związuję w turban i tyle. Najczęściej w mokrych idę spać, więc no tak jak mówię, na sto procent to jest, są po prostu geny.
I to nawet nie mówię o mojej mamie, bo moja mama zawsze narzekała na przykład na włosy, na kondycję swoich włosów. Natomiast moja babcia ma mega, ta od strony taty, mega gęste włosy, no mega. I teraz ma wiadomo króciutkie, ale zawsze miała tych włosów od groma. I moja siostra też kiedyś, pamiętam, miała cieniutkie włosy, narzekała, a z czasem zrobiły jej się tak samo gęste, grube jak i moje, więc naprawdę włosy akurat poszczęściło nam się w tym kierunku, jednej i drugiej. Dobra, ja nie przedłużam, kręcę sobie, a my widzimy się później. Czy to jest jakiś ładny efekt? Nie wiem, takich połamanych fal. Dobra, dzisiaj tak pochodzę, ale coś muszę tu zrobić. To mi się nie podoba na przykład w ogóle. Sposób instagramowy tak w sumie wygląda, jakbym wstała po prostu z łóżka. Może... Nie. Chciałam powiedzieć, że tu jest ciut lepiej. Nie. Nie, nie ma w tym nic zachwycającego w tych połamanych falach. Moje naturalne fale są ładniejsze. Szkoda czasu, serio. No to dobrze. Dobra, kochani, witajcie. Słabo mnie widać w świetle, bo się pomalowałam, mam pomarańczową kreskę na oku, ale to później zobaczycie. Pomarańczową, no. E, I ruszamy właśnie teraz całą rodzinką, jedziemy, ja z Ignacem do kina, a oni, rozpogodziło się, słuchajcie, bolało.
Patrz, co mama mi zrobiła.
Ignac, Boże Ignacy, Łucja z tatusiem idą sobie na place zabaw, tak Łucja?
Tak, tak samo. Tak.
Super, więc mamy fajny plan.
Właśnie pokazuję Ignaciowi, jakie mam pasulki.
A no tak, bo Łucja ma nowe paznokcie, później wam też pokażę, zaraz wam nagram, poczekajcie chwilę. Czy wy widzicie te cuda? Takie Łucja ma piękne pazurki, prześliczne Łucja, naprawdę wyglądają pięknie i siedzi sobie przykryta kocykiem w foteliku. Piękne, też bym takie chciała. Mega dziwnie tu w niedzielę. Cicho, nic nie słychać, nic nie widać, muzyczka tylko pogrywa. Wszystko pozamykane, no jak to w niedzielę. A my idziemy. Z czego? Idziemy. Matko, wieje jakbyśmy nad morzem byli, nie Ignac? Słuchajcie, wyszliśmy właśnie z kina. Ignacy daje aż dziewięć na dziesięć ocenę temu film, tej bajce. Ja bym dała taką ósemkę. Bardzo fajna bajka, taka miła, przyjemna po prostu bajka. Znowu miłość, wiecie, niby żywioły, ale też oczywiście miłość przezwycięża wszystko. Tyle wam mogę zdradzić, tylko resztę musicie zobaczyć. A teraz co? Jedziemy na obiadek.
Cześć kochani, dzień dobry. Ostatnio mi coś nie idzie. Zakańczanie vlogów w ten dzień, w który go nagrywam. Tak, Łucja wybrała jakieś tam jajo w Lidlu, wiecie, jakieś takie dziwne jajo. I w nim był mm, smok, tak? To smok.
Tak.
Dobra, ale wracając do wczoraj, słuchajcie, po kinie pojechaliśmy tylko na takie burgery, fryty i, i tak naprawdę to tyle.
Jak dinozaur.
Powiem wam, że jak do domu dojechaliśmy, tacy wiecie, najedzeni i zmęczeni, bo niedziela przeważnie jest taka, że my odpoczywamy, a tu jednak była wyjazdowa, ciut, to ja padłam. Leżałam na łóżku, oglądałam seriale, czy tam filmy, zasypiałam i tak w kółko. Obejrzeliśmy jakiś tam film, nawet nie wiem, co my wczoraj oglądaliśmy, Marsjanina, co już znamy oczywiście. No i oglądaliśmy z dzieciakami coś na początku, o, Zakochaną Złośnicę też już znamy, ale tak po prostu z dziećmi, żeby na luzie, więc wczoraj niedziela była od południa po południu mega y, leniwa, taka jak u nas przeważnie są niedziele, więc dzisiaj się czuję mega spuchnięta i taka, wiecie, jeszcze trochę taka jak, jak na kacu, ja tak mam po niedzielach, wiecie, jak sobie pojem, tak odpuszczę i tak dużo poleżę, to taka jestem później rozmemłana, więc ja dzisiaj po prostu dochodzę do siebie. Zrobiliśmy zakupy, wracam do domu, rozkładam zakupy, muszę umyć lodówkę, trochę rzeczy chciałabym dzisiaj powystawiać na Vinted, więc tym się zajmę. Chcę zrobić dzisiaj paczkę dla mojej Adusi z kanału Adagada, bo już trochę rzeczy dla niej pozbierałam i chciałabym jej przesłać właśnie. No i co? I taki dzisiaj troszeczkę dzień organizacyjny, porządkowy, ale raczej w domu. Dzisiaj nigdzie żadnych absolutnie planów. Plan na ten tydzień jest taki, że... Ale to zresztą Wam mówiłam, będziecie śledzić nas na bieżąco, mam nadzieję, to będziecie widzieć, za dużo tutaj opowiadać nie będę. A na dzisiaj już wystarczy, ja przyszłam się tak naprawdę z Wami pożegnać, więc trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia, tak siedzę przy otwartych drzwiach, i do zobaczenia już niedługo. Pa!